Nikt nie wiedział, co dokładnie wydarzyło się w Berlinie, ale to właśnie wtedy zapadły słowa, które miały wstrząsnąć Warszawą i popchnąć do wydarzeń, o których media będą mówić przez lata. Markus Merz, człowiek z pozoru uśmiechnięty i nowoczesny, a w rzeczywistości zimny strateg z idealnie zaplanowaną przyszłością, siedział przy ogromnym czarnym stole, otoczony swoimi najbliższymi doradcami. Pod palcami obracał telefon, jakby ważył jedno zdanie, które mogło zmienić bieg historii. Polska musi zostać zatrzymana, powiedział spokojnie. Musi znów stać się małym krajem. Doradcy milczeli. W tej chwili nie było miejsca na pytania. Każde słowo Herza było jak rozkaz. Z drugiej strony kontynentu, w Warszawie, w Pałacu Prezydenckim, paliło się tylko jedno światło. Karol Mirczak, prezydent Polski, nie mógł zasnąć od kilku dni. Coś wisiało w powietrzu, coś, o czym nikt jeszcze nie mówił głośno, ale czuło się to w rozmowach dyplomatów, w cichych telefonach, w dziwnych komentarzach zagranicznych mediów. O dwa czterdzieści osiem Mirczak dostał wiadomość na służbowy telefon. Nadawca nieznany. Jedno krótkie zdanie. Berlin gra przeciwko Warszawie. Nagranie jest już w drodze. Prezydent zamarł. Spojrzał na ekran jeszcze raz. Numer nie zgadzał się z żadnym zapisanym w kontaktach, ale intuicja podpowiadała mu, że to początek czegoś wielkiego, czegoś niebezpiecznego. Trzy minuty później telefon zaświecił ponownie. Tym razem link do pliku audio, bez opisu. Mirczak nacisnął odtwórz. Głos był wyraźny, spokojny, pewny siebie. To był Herz, Polska. Jeśli dalej będzie się stawiać, zostanie odizolowana. Zrobimy to tak, że nawet nie zauważą, kiedy stracą grunt pod nogami. Wystarczy kilka posunięć, pieniądze, wpływy, media i koniec. Słowa brzmiały jak zimna obietnica, jak zapowiedź gry bez zasad. Mirczak poczuł, jak serce przyspiesza mu dwukrotnie. To nie był żaden żart, nie był to fake. Słyszał to, o czym w Unii nikt nie odważył się mówić na głos. Berlin znów chciał decydować o przyszłości Polski. W tym samym momencie w Warszawie nadchodził świt. Ale dla polskich władz kończyła się noc spokoju. O piątej dziesięć prezydent zwołał tajne spotkanie najbliższych współpracowników, bez protokołu, bez oficjalnych zaproszeń. Jeśli to prawda, musimy działać natychmiast, powiedział stanowczo. Nie możemy pozwolić, by ktoś pisał za nas naszą historię. Szef służb wstał i położył na stole dokument oznaczony czerwonym paskiem.
Panie prezydencie, mamy więcej. Okazało się, że nagranie nie było jedynym sygnałem. Polska od kilku tygodni obserwowała niepokojący wzrost aktywności niemieckich lobbystów w Brukseli. Niektóre media nagle zaczęły publikować dziwnie zgodne artykuły o polskim problemie, polskim zagrożeniu dla jedności Europy, polityce, która wymknęła się spod kontroli. To wygląda jak przygotowanie gruntu, skwitował szef wywiadu, a dziś w nocy pojawił się dowód, kto za tym stoi. Mirczak spojrzał na nich wszystkich i wypowiedział słowa, które zapoczątkowały najważniejszy dzień od lat. Berlin chce nas osłabić? To się zdziwi. Polska nie cofnie się ani o krok. Nikt nie wiedział jeszcze, że za niecałe dwadzieścia cztery godziny setki tysięcy ludzi wyjdą na ulicę, krzycząc jedno hasło, które odbije się echem po całej Europie. Słońce dopiero zaczynało wspinać się nad Warszawę, gdy w Pałacu Prezydenckim zapadła decyzja, która miała rozpalić ogień w całej Polsce. Prezydent Mirczak kazał przygotować operację Echo, plan błyskawicznego ujawnienia nagrania, ale w taki sposób, by uderzyć w samo serce niemieckiej strategii. Nie wypuszczamy wszystkiego naraz, zdecydował. Najpierw jeden fragment, najbardziej zabójczy. Była dziesięć czternaście, kiedy największe polskie portale wrzuciły krótką notatkę. Tajne nagranie, niemiecki polityk mówi o zatrzymaniu Polski. Szczegóły wkrótce. Ludzie zaczęli pytać. Kto? Gdzie? Co powiedział? Komentarze rozgrzały się jak druty wysokiego napięcia. Znowu Berlin chce nami rządzić? To jest skandal. Kiedy rząd się odezwie? Na tym jednak nie koniec. O jedenastej o dwóch Telewizja Polska przerwała program. Na czerwonym pasku pojawiło się jedno zdanie. On to powiedział, mamy dowody. A chwilę później nagranie. Fragment krótki, ale wystarczający, by uderzyć jak grom. Polska musi znów stać się małym krajem. Głos Markusa Herza bez cienia emocji. W studiu zapadła głucha cisza. Prowadzący spojrzeli po sobie, jakby nie wierzyli, że to poszło na żywo. W Berlinie w tej samej chwili włączyły się czerwone telefony. Co oni zrobili? Ryknął jeden z doradców Herza, uderzając pięścią w biurko. To przecież tylko urywek. Nikt jednak nie mógł zaprzeczyć. Głos był prawdziwy. Słowa jasne. Intencja czytelna jak nigdy. Berlin próbował ratować narrację. Biuro prasowe opublikowało oświadczenie. Nagranie jest zmanipulowane, wyrwane z kontekstu. Ale było już za późno. Internauci zaczęli publikować memy, komentarze, nagrania swoich reakcji. Hashtag Polska nie będzie.
Mała stał się numerem jeden. O trzynastej trzydzieści na ulicach ruszyła pierwsza fala ludzi. Najpierw Warszawa, potem Kraków, Gdańsk, Poznań, Szczecin. Najpierw kilkaset, potem kilka tysięcy, aż wreszcie setki tysięcy. Transmisje na żywo pokazywały morze biało-czerwonych flag i jedno hasło, które wrzeszczało z tysięcy gardeł: nie poddać się Berlinowi. Przed Sejmem zebrała się gigantyczna masa ludzi. Nie była to demonstracja polityczna, nie było partyjnych banerów, nie było podziałów. To był krzyk narodu, który usłyszał, że ktoś chce mu odebrać dumę. Berlin, panika, której nie da się ukryć. W biurze Hertza atmosfera była gęsta jak dym. Markus siedział sztywno, patrząc na ekran telewizora, gdzie widoczna była gigantyczna polska manifestacja. To się wymknęło spod kontroli, wyszeptał jeden z doradców. Hertz zacisnął szczękę. Uderzamy w ich gospodarkę, syknął. Niech zrozumieją, kto tu rządzi Europą. Ale tym razem to nie Niemcy rozdawali karty. Polska była gotowa na wszystko. Warszawa, sztab kryzysowy w pełnym ogniu. W pałacu trwał Armagedon telefonów i spotkań. Media ze świata pytały o komentarz. U S A, Francja, Czechy. Wszyscy chcieli wiedzieć, czy Polska oskarża Niemcy o próbę ingerencji w suwerenność. Prezydent Mirczak w końcu wyszedł do narodu. Na tle flagi, w ciszy, bez zbędnych słów. Niemcy mogą mieć swoje interesy, ale Polska nigdy nie będzie mała. Ani dziś, ani nigdy. Tłum odpowiedział rykiem, jakby to była brama stadionu, a nie Sejm. Kamery uchwyciły staruszka z biało-czerwoną flagą, płaczącego z dumy. Młodzi ludzie śpiewali hymn, jakby od tego zależała przyszłość kraju. Berlin chciał tajnej operacji? Dostał pożar, którego nie dało się ugasić. I wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. O siedemnastej trzydzieści dwa na Telegramie anonimowy profil opublikował drugi fragment nagrania. Ten, o którym służby wspominały, lecz którego nie planowały ujawniać jeszcze długo. Słowa Hertza były już nie do obrony. Wystarczy nacisnąć kilka śrub. Polacy sami się rozpadną. Komentarz jednego użytkownika pod postem stał się symbolem tej chwili. Nie tym razem. Gdy zapadał zmierzch nad Warszawą, w powietrzu dało się wyczuć elektryczność. Ludzie nie chcieli wracać do domów. Wciąż napływali nowi, studenci z plecakami, rodziny z dziećmi na ramionach, starsi z opaskami solidarności na kurtkach. Jedna myśl łączyła ich wszystkich: nikt nie zrobi z Polski marionetki. W pałacu prezydenckim panował milczący, skupiony chaos. Telefony dzwoniły bez przerwy. Dyplomaci z Brukseli, Waszyngtonu, Paryża. Każdy chciał rozmawiać z prezydentem Mirczakiem. Każdy bał się, co stanie się dalej.
Oni nie zrozumieli jednej rzeczy, powiedział cicho Mirczak, patrząc przez okno na morze ludzi. Nas się nie zastrasza, nas się nie łamie. W tej samej chwili w Berlinie Markus Herz zwołał naradę kryzysową. Nikt już nie mówił o małym kraju. Teraz mówiono o niekontrolowanej eskalacji, o stracie Polski, o katastrofie dyplomatycznej. Herz chodził tam i z powrotem jak drapieżnik zamknięty w klatce, a każdy jego krok brzmiał jak echo desperacji. Musimy to zatrzymać, warczał przez zaciśnięte zęby. Polska gra z ogniem, a jeśli ogień wymknie się spod kontroli? Jednak ogień już szalał i palił się biało-czerwonym płomieniem. O dwudziesta zero siedem na gigantycznych telebimach pojawiła się nowa informacja. Pałac ujawni całe nagranie, godzina dwudziesta pierwsza. Twitter eksplodował. Ludzie zaczęli odliczać minuty. Oczy Europy były skierowane na Polskę. Bruksela spanikowała. Minuta po minucie przychodziły wiadomości z Komisji Europejskiej. Prosimy o wstrzemięźliwość. Potrzebny dialog. Nie eskalujmy kryzysu. Ale nikt już nie chciał dialogu. Naród chciał prawdy. W tłumie ktoś zapalił zimne ognie, ktoś inny uniósł wielki transparent. Polska nie podda się Berlinowi. Kamery uchwyciły tysiące rąk z telefonami skierowanymi ku niebu. Gdy zegar wybił dwadzieścia jedna, miasto zamarło. Wszystkie oczy na jeden ekran, wszystkie serca w jednym rytmie. Prezydent Mirczak wyszedł na scenę. Bez kartki, bez telepromptera, bez strachu. Drodzy obywatele, to, co usłyszycie, nie wymaga komentarza. Niech fakty przemówią same. I wtedy odtworzono nagranie. Herz, siedzący w niemieckim gabinecie, mówił z pogardą, której nie dało się nie usłyszeć. Polacy to naród emocjonalny. Naciśnij na gospodarkę, a sami przyjdą błagać o pomoc. Trzeba im przypomnieć, gdzie jest ich miejsce. Małe kraje powinny znać granice. W tłumie cisza, ale taka, która zabija. Po trzech sekundach przyszła eksplozja okrzyków. Hańba, hańba, hańba! Mirczak podniósł rękę i huk natychmiast ucichł. To jest odpowiedź Berlina na polską suwerenność, powiedział powoli. Ale dziś odpowiada Polska i odpowiadamy jednym głosem. Dość.
Tłum szalał. W oczach wielu ludzi błyszczały łzy, nie ze strachu, z dumy. W Berlinie powiał lodowaty wiatr paniki. Doradca Herza wykrzyczał: straciliśmy Polskę, a Merz? Po raz pierwszy w politycznej karierze spuścił wzrok. Zmiana, której nie da się cofnąć. O dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt na ulicach było ponad sześćset tysięcy ludzi. Nigdy od czasu wejścia do Unii Europejskiej nie było tak ogromnych manifestacji. Polska jest suwerenna. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Europa równych, nie panów i sług. To nie był protest przeciw Europie. To była wołająca do świata deklaracja podmiotowości. W tym samym czasie C N N, B B C, Le Monde i El País pisały o rewolucji w Europie Środkowej. Analitycy mówili, Polska stała się krajem, z którym trzeba się liczyć. Nad ranem, kiedy pierwsze promienie światła przecinały warszawskie niebo, Mirczak wyszedł przed pałac, by podziękować ludziom. Wyglądał na zmęczonego, ale w jego spojrzeniu była siła. Polacy, dziś zmieniliście Europę. Tłum odpowiedział jednym głosem: Polska, Polska, Polska. I tak zakończył się dzień, który miał być cichą nocą, a stał się najgłośniejszym krzykiem suwerennego narodu. Berlin chciał nacisnąć śrubę, ale Polska odkręciła cały system. To był koniec epoki zależności i początek epoki polskiej odwagi.